Ale mi jest przykro. Nikt nie subskrybuje mojego kanału. Już siemano ziomeczki, ja się nazywam Maciek, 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 to dziś sobie gramy w brawl Stars. Pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał, złoci łapeczki w górę, odcinki są codziennie o 19. I co? I lecimy do nagrywania. Oczywiście, jak widzieliście na wstępie, bardzo smutna opowieść. No, nikt nie subskrybuje mojego kanału. To jest tak smutne, ja się staram robić dla was odcinki. Wszystko jest pięknie, a wy co? A wy tacy jesteście. Proszę, dajcie tego subika na dole. Naprawdę dajcie. No. A jak już daliście, to lecimy do robienia misji. A misje będą takie. Proszę Państwa. Proszę Państwa. Lecimy tu. Dobra, proszę Państwa. Ja będę stał w tym polu. Dobra, ona leci, ona leci. Honolulu, Honolulu. Kurde, odbili. <laughs> Ale to trudne jest. Nie, dobra. O. Szybko! Dobra. Tu. No szybko leci. O, dobra. Coś musi tego nie złapać, no. Tu. Dobra. Ja cię. O, szybko. Jakie to jest takie dziwne. Gdzie? Tu. Dobra. Ja. Jakie to trudne. Oj, dobra. No nie muszę tego nie obronić, no halo. Brońcie to. Bum. Gdzie jest? Tu. Jo, ale fart.
Nie. Jo! Do przodu, do przodu, do przodu. Jest! Nie! Kurde, lagi miałem. Dobra, trzeba ich pobić. Trzeba ich zwolnić na pewno też. Na razie leci wolno. Cofnij się. Kompanie. Idź. Ale co? Czemu oni nie wybronili takiej łatwej takiej kurde. Jeszcze raz. Eluwina. Jest trudno. Dobra. Okej. No pięknie się robi. Co się stało? Nie, mordeczko, nie. Dobra. Nie, idź. Dobra, wygrana. Coś mi się włączyło. O, no to jest dobry. A tutaj jeszcze jakaś misja. Jeszcze raz. Ziomeczku, ziomeczkunio. Dawaj w to, bo będziemy mieli 1000 punkcików. Kurde, no mega boxa. Proszę, mordo. Aha. No to porobił chłop.
Totally legit pirate over here.
To może być przegrana gra. Nie, nie. Nie. Kurde. Porobili nas, no. No idź. No nie, lagi. Kurde. Czemu ten głupi Dynamike? Nie chce mi się z nim.
O ja cię. Co jest z tym Dynamike'iem? Dobra, nie ma Dynamike'a, uff.
YOLO ho and a bottle of
Dobra, mamy dosyć dobry team.
Scallywag!
Czemu tam leci piłka?
Smelly seagull! Son of a biscuit eater!
Ale idealnie miejsce.
Yo-yo ho and a bottle of
Jest. Trochę mam lagi. Trochę duże. Gdzie jest punkcik? O kurde. Mogę nie... Dobra. Nawet dobrze to zrobili. Jestem pod wrażeniem. Nie ma. Ziomeczki, nie ma. Idź, idź ode mnie. Idź, Nitka. Nitunia. Jak Nita tutaj lecę. Dobra. Koniec meczu. Naprawdę? 459 na 460? Zadymam pod Grunwaldem.
Ahoy, mateys!
Mamy dosyć wyrównaną walkę. Ale wszystko się może ułożyć. Źle! Punkcik. Dobra, jest punkcik. Dobra, jest odbicie. Nie, ja to czuję pod Grunwaldem. Pam! Dobra. Jest punkcik.
Dobra, idealnie w punkt. Idź! Honolulu! Jest! Honolulu zatrzymany. Dobra. Jest, Honolulu. Trzymaj honor. Szybko! Honolulu! Jest! Ja. O kurde. Ale trudna walka. Dobra, koniec meczu. O ja. The King. Dobra, ranga 19, tutaj pyk. Tutaj cyk, no to jeszcze raz. O, bubcik, dupcik. Właśnie, ziomeczki, wbijajcie na TikToka Maciochowy Podłoga, Instagrama Podłoga Maciochowy Podłoga i... no. I tyle. Nie! Nie! Dobra! No ostatnim tym. Co jest?
YOLO ho and a bottle of barnacles.
Jo! Ale to było bliskie, ziomeczki.
Smelly seagull.
A ja jestem w niebieskim terenie. Dobra. Ty idź, szybko. Tutaj my to przegrywamy chyba, ziomeczki.
You slimy sea urchin.
Jezu, 85 życia mam. Ratunku! Okej. No dobrze, jak na razie.
Salty sea dog.
Dobra. Jocie, jaka trudna gra. Bum. Patrzcie, to koło się zmniejsza tak. Siup. Nie wiem.
Bum. Auć. Weź idź, idź, idź. Nie. Co jest? Nie, szybko. Kurde. Są dobrzy. Ta szelka jaka dobra jest. No kurde. Było tak blisko.
100% certified.
W ogóle nie było blisko, ale trudno. Ziomeczki, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapeczki w górę. Wbijajcie na TikToka Maciochowy Podłoga, Instagrama Podłoga Maciochowy Podłoga. Oglądajcie kolejne i poprzednie filmy. Odcinki są codziennie o 19, a jak codziennie o 19, to do jutra. Pozdro! Wow!